Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj opowiem Wam trochę o takich wegańskich trikach w kuchni. Pomogą one Wam jeszcze ciekawiej gotować właśnie w tej kuchni. Zaczynamy. Przejście z gotowania mięsnego na roślinne niesie ze sobą parę em, takich trudnych momentów e, i tak naprawdę musimy nauczyć się wielu rzeczy od początku, ponieważ te techniki z jednej kuchni nie przekładają się zawsze w stu procentach na drugą, ponieważ nie mamy takich produktów jak nabiał, nie mamy tej funkcji śmietany, nie mamy funkcji jajek, e, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego właśnie w kuchni roślinnej trzeba sobie trochę pomóc e, techniką. Pierwszym takim trikiem, e, technikami to tak naprawdę zastępowanie jajka. I tutaj, e, jeżeli używamy jajka w tradycyjnej kuchni, to mamy dwie funkcje. Jedna funkcja jest to takie spajanie rzeczy, jak na przykład właśnie w panierce, e, albo nadawanie na przykład właśnie spoistości ciastom, albo mamy też taką funkcję trochę pęcznienia i tego, że na przykład wypieki są dużo bardziej napuszone i takie napompowane. Więc jeżeli chodzi o tą pierwszą funkcję takiego zlepiania, to mamy dwie opcje. Mamy z jednej strony opcję zrobienia jajka z siemienia lnianego. Siemię lniane, kiedy je zmielimy i połączymy z wodą mniej więcej w proporcji jeden do trzech, czyli na przykład jedna łyżka siemienia lnianego i trzy, może cztery łyżki wody, e, i przez chwilę zamieszamy i zostawimy na minutę, dwie, tworzy się taki właśnie dość gęsty kisiel i on świetnie lepi na przykład kluski. Ale jeżeli na przykład zrobimy troszkę większą proporcję wody, to nagle okazuje się, że możemy zrobić panierkę. Drugą opcją na to jest to zrobienie takiego trochę gęstego ciasta naleśnikowego. Możecie zrobić na bazie mąki pszennej albo mąki bezglutenowej. Ta mąka bezglutenowa będzie troszeczkę mniej się lepić niż, niż pszenna, ale też wyjdzie, więc po prostu dajemy wodę, mąkę, przyprawy i to na przykład posłuży jako taka maczanka, w którą na przykład możemy położyć kotlety, na przykład sojowe, i potem wyjąć i przełożyć do bułki tartej i będziemy mieli świetną panierkę. Ta druga funkcja właśnie spulchniająca, tutaj możemy użyć aquafaby. Aquafaba, czyli płyn z podgotowania cieciorki. Możecie użyć na przykład tą wodę, w której jest cieciorka w puszce, albo taką właśnie, jeżeli sami gotujecie, to wyjmujecie cieciorkę i ten płyn redukujecie, czyli odparowywujecie do uzyskania pięćdziesiąt procent, czyli o połowę, i taki płyn używacie właśnie czy to w naleśnikach, albo na przykład w biszkopcie. Ostatnią funkcją, o której chciałem Wam tutaj powiedzieć, jeżeli chodzi o zastępnik jajka, to na przykład przy makaronach, kiedy właśnie chcemy nadać takiej elastyczności na przykład ciastu na, na makaron, to wtedy używamy takiej techniki znanej z robienia japońskiego ramenu, czyli Zapiekania sody oczyszczanej w piekarniku. Wystarczy włożyć sodę do jakiegoś, nie wiem, małego szklanego pojemnika albo innej, innej po prostu brytwanki i przez mniej więcej godzinę w stu osiemdziesięciu stopniach zapiec taką sodę i po dodaniu jej do wody uzyskujemy nieco taki bardziej szary kolor klusek, ale też one są dużo bardziej sprężyste i zwarte. Kolejna grupa, o której chciałem Wam powiedzieć, to używanie agaru. Wszędzie tam, gdzie w normalnych przepisach nieroślinnych używi-, użylibyśmy na przykład żelatyny, możemy użyć produktu, który nazywa się agar-agar. Jest to substancja wyekstrahowana z glonów i świetnie nadająca się właśnie do wszelkiego rodzaju żelowania czy spajania. Mniej więcej proporcja przy takim dość intensywnym, intensywnej galaretce, o takiej dość twardej konsystencji, to jest mniej więcej osiem gramów na kilogram masy, którą chcecie stworzyć jakby z niej galaretę. Możemy też na przykład posłużyć się agarem do uzyskania żeli, czyli takich em, konsystencji półpłynnych, które na przykład świetnie wyglądają jako garnisz. Na przykład możemy zrobić sos truskawkowy, który wylejemy na talerz takim właśnie żelowym kleksem i on pozostaje jakby w środku, nie rozlewa się jak płyn, ale też nie jest na przykład kostką galaretki i wtedy taką galaretę, którą wcześniej przygotowaliśmy właśnie przy użyciu agar-agar, musimy po wystudzeniu i po, po tym czasie, kiedy on zastygnie, wrzucić do blendera, przeblendować i na przykład właśnie taki żel możemy przelać do dyspenseru i później bardzo ładnie takimi kleksami ładnie dekorować nasze talerze. Pamiętajcie tylko, że agar w odróżnieniu do żelatyny najpierw trzeba zagotować, więc wsypujemy go do płynu, czekamy dwie trzy minuty, aż się nawodni. Wszystko dokładnie miksujemy i na średnim ogniu podgrzewamy do zagotowania i jeszcze gotujemy około minutę. Wtedy osiągniemy tą funkcję agaru, którą potrzebujemy. Agar-agar ma też wspaniałe zastosowanie, ponieważ ta galareta utrzymuje się w swoim stanie skupienia do mniej więcej sześćdziesięciu kilku stopni, czyli na przykład możemy podać bardzo ciekawe teryny wytrawne. Kolejna grupa, o której chciałem Wam powiedzieć, to zastosowanie śmietany w kuchni roślinnej. Z jednej strony możemy użyć takiej śmietanki z nerkowców, kiedy blendujemy w odpowiedniej proporcji nerkowce z wodą albo na przykład z wywarem warzywnym, jeżeli chcemy na przykład osiągnąć taką wytrawną śmietankę, albo na przykład z wodą i z limonką. I blendujemy do takiej konsystencji, która nam odpowiada, czy to byłaby śmietanka osiemnastka, trzydziestka dwa, I ona świetnie się utrzymuje i jest naprawdę lekka w smaku. Nie jest tak ciężka jak na przykład śmietany tłuszczowe. I właśnie takie śmietanki z nerkowców są niezwykle lekkie i lekkostrawne. Inną śmietanką, z którą też lubię pracować, to śmietana na bazie mleka kokosowego. To jest w ogóle chyba też taka śmietana, z którą najczęściej pracuję. Bardzo lubię mleko kokosowe i też jest to dla mnie taka śmietanka, którą najszybciej się robi. Raz, że jeżeli na przykład potrzebuję albo nie przeszkadza mi smak kokosa, no to wtedy używam po prostu bezpośrednio mleka kokosowego, na przykład kupuję krem kokosowy o dużym stężeniu i dużej zawartości tłuszczu i mogę go używać już bezpośrednio właśnie jako, jako śmietanę. Na przykład taki krem kokosowy wkładamy w puszce do lodówki, czekamy przez całą noc, odkręcamy, czy raczej robimy małą dziurkę w dolnej części puszki. Jeżeli woda właściwie się odseparowała, to ta woda z dołu powinna nam odejść, a z góry zbieramy samą śmietanę kokosową i na przykład możemy ją ubić trzepaczką czy takim mikserem na bitą śmietanę. Z drugiej strony, jeżeli na przykład nie chcemy uzyskać tego smaku kokosa, a używamy mleka kokosowego, na przykład w takich przepisach na wytrawne śmietany do grzybów e, albo do beszamelu czy do zupy, to ja wtedy gotuję na bardzo małym ogniu mleko kokosowe z dodatkiem odrobiny na przykład, nie wiem, czosnku w łupinie, kilku ziaren angielskich, ziela angielskiego oraz liści laurowych. Może dodaję czasami trochę białego wina i gotuję taką, takie mleko kokosowe przez mniej więcej pół godziny, dwadzieścia minut. Ono wtedy wytraca idealnie ten smak kokosa, a robi się z tego naprawdę gęsta, ciekawa śmietana. Macie też inne opcje na śmietanki roślinne. Możecie kupić w sklepie śmietany sojowe, ale ja nie jestem specjalnie fanem smaku soi właśnie w tych śmietankach i kompletnie omijam je, ale jest to też jakaś alternatywa. I jest ostatnia opcja, jeżeli na przykład macie taką śmietankę, czy na przykład kokosową, niewygotowaną o smaku kokosa, czy na przykład macie też na przykład śmietankę nerkowców, to możecie ją zakwasić do takiej formy trochę creme fraiche. Są na rynku dostępne kultury bakterii jogurtowe albo kefirowe i wtedy podgrzewamy taką śmietankę do mniej więcej trzydziestu ośmiu stopni, dokładamy kultury bakterii i zostawiamy w cieple na dwanaście do dwudziestu czterech godzin. Taka śmietanka jest zakwaszona i naprawdę bardzo przypomina czy to kefir, czy kwaśną śmietanę. Ostatnią grupą, o której chciałem powiedzieć, to zastosowanie oleju kokosowego w kuchni wegańskiej. Z jednej strony możemy oczywiście użyć go do smażenia czy gotowania, ale mnie tu bardziej interesuje ta opcja nadawania pewnej tekstury, ponieważ olej kokosowy jest, jest to olej nasycony i w temperaturach zimnych spaja się i robi się dość twardy, więc możemy go wykorzystać wszędzie tam, gdzie potrzebujemy nadać daniom zimnym takiej zwartej struktury. I tutaj możemy na przykład pomyśleć o dwóch takich e, daniach czy grupach dań w kuchni. Z jednej strony możemy tworzyć surowe serniki i na przykład na bazie namoczonych nerkowców zmielonych, na przykład z mlekiem kokosowym, po dodaniu odpowiedniej proporcji oleju kokosowego, e, ta cała masa w lodówce stężeje i da się potem ładnie pokroić, zaprezentować jako cały kawałek sernika. Z drugiej strony mamy też dania wspaniałe, wytrawne, które bardzo przypominają w swojej strukturze to, co w kuchni francuskiej znamy pod terminem pâté albo parfait, czyli takie powiedzmy bardzo kremowe pasztety. I możemy je właśnie robić na sposób wytrawny. Ja bardzo lubię używać na przykład bazy grzybów, czy to właśnie shiitake, czy pieczarki. Inne na przykład bardzo lubię opalonego kalafiora, ale tych opcji smakowych jest naprawdę dużo. Ale chodzi o to generalnie właśnie, żeby mieć jakieś warzywo, które możemy ugotować albo przesmażyć, zblendować na przykład z jakąś formą śmietanki, o której już wcześniej wspominałem, i do tego wkręcić odpowiednią ilość oleju kokosowego i to pozwoli na nadanie właśnie w lodówce tej struktury takiego idealnego, gładkiego, tłustego kremu. Mam nadzieję, że trochę pomogłem Wam tutaj w zrozumieniu przejścia z kuchni mięsnej na roślinną. Napiszcie też mi proszę w komentarzach, czy na przykład interesuje Was jakiś inny mm, sposób albo inna technika, która jest dla Was niezrozumiała albo którą chcielibyście poznać. A ja postaram się zrobić kolejny film albo użyć z kolei tej techniki w przepisie. Dajcie proszę łapki w górę, jeżeli podobał Wam się ten film, subskrybujcie kanał i odwiedźcie mojego Instagrama, na którym też zobaczycie trochę inne treści niż tylko te YouTube'owe. Cześć, do zobaczenia. Dzisiaj mówiłem Wam trochę o takich trikach w kuchni roślinnych, a jeżeli chcecie zobaczyć inną pogadankę, taki odcinek ze mną rozmawiający, to tutaj link.